Cześć Wam, witam Was serdecznie. Słuchajcie, odcinek taki nagrywam, kurki zostały zamknięte na chwilę. Niestety będę przymierzał się do tego, żeby tam otwierać. Nie wiem, czy to widać, ale tam będziemy otwierać. I z tej strony Wam pokażę. Przejdziemy kawałek. Tutaj będzie, będzie przejście, będą miały przejście tędy. Tu i będą sobie wychodziły tutaj na trawę. O. Tędy właśnie będą sobie wychodziły. Nie wiem, czy to będzie widać. O, o, o. O, tam będą sobie wychodziły. A to przejście, słuchajcie, już wam pokazuję, jak to będzie wyglądało. Taki jest plan, żeby tak zrobić, żeby kurki sobie mogły wychodzić. Mm. Tu jeszcze w kurniku zobaczymy, co się dzieje, z ciekawości. Dobra, tutaj kurki mają drzwiczki zamknięte. Bardzo fajnie, profesjonalnie zrobiliśmy tutaj, żeby miały pozamykane. Okej, już wam idę pokazać, co my w ogóle planujemy zrobić, jak my to planujemy zrobić. Już wam idę, pokazuję. Tutaj sobie kurki siedzą, bo i nie wychodzą. Okej. Trochę, trochę już zjadły. No, trzeba będzie im wody dolać, bo mają mało. Buraków też zjadły. O, zobaczcie, tutaj chcemy właśnie tą siatkę rozpruć i tam zrobić przejście i żeby sobie wychodziły, trawkę skubały. Taki jest plan. Co z tego będzie, to zobaczymy. Ale tak chcemy właśnie zrobić. Tutaj w tej oponie kiedyś miały wodę, teraz już wody nie mają. Trzeba będzie ją wyczyścić i może, bo taka zanieczyszczona jest. I może jeszcze coś pomyślimy. Dzisiaj dość zimno, ale wszystkie zadowolone. Jeszcze problemem, słuchajcie, jest to, że nie każda kura młoda umie wchodzić przez okienko do kurnika. Bo te kury akurat już nie są młode, ale też wiele z nich w ogóle nie wchodziło przez to okienko, tylko drzwiami i po prostu nie umie, więc duża część z nich siedzi na dworzu, jak jest otwarte, nie wchodzi do kurnika do środka. A tak a propos kurnika, był odcinek o kurniku, słuchajcie, zapomniałem wam powiedzieć, ważne jest to, żeby zrobić jakieś okienko dla kurek, żeby one mogły sobie wychodzić tym okienkiem, żeby nie były drzwi na rozcież otwarte, bo wiadomo, czasami jest zimno, więc żeby nie było maksymalnie drzwi otwarte, warto czasami pomyśleć o czymś takim, żeby zamontować czy, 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 czy zrobić takie okienko małe dla nich, albo jakiś lufcik, żeby mogły sobie wychodzić. I taką drabinkę mamy. Też drzewo było trochę słabej jakości, już stare, ale zrobiliśmy im właśnie takie szczeble, żeby mogły sobie wchodzić po tych szczeblach.
Także tak, jeżeli chodzi o, o dach, no to jak widzicie, tam jest blacha, tam deski, wszystko jest pozbijane. Jeżeli chodzi o gotowy taki kurnik, no to koszty są, myślę, spore, nieopłacalne, jeżeli mielibyśmy coś takiego budować dla naszych kur. Ale jeżeli chodzi o samo, mm, o sam jakiś taki kurnik z drewna czy cokolwiek, to jak najbardziej, jak najbardziej polecam wam. Zobaczcie, tam sobie coś grzebią, chodzą. Jeszcze myślę, czy im nie kupić. Na razie mają właśnie te karmidła, ale zastanawiam się, czy nowych karmideł im nie kupić. O, tutaj buraki sobie dziubią. Burak też ma dużo właśnie różnych wartości, wa-, takich potrzebnych dla kury. Także warto dawać jakieś warzywa swoje. To akurat już pozostałości po buraku zostały. Także tak to wygląda. Chciałem wam pokazać, jaki mamy plan, co zamierzamy zrobić. Zobaczymy, co z tego planu wyjdzie. Bo wiadomo, jak to jest, czasami się planuje, a później różnie wychodzi. O, nie wiem, czy tą kurę słychać tam, ale... O. Także tak to wygląda, moi drodzy. Dziękuję wam, słuchajcie, chciałem wam w ogóle podziękować za dwieście subskrypcji już ponad. Bardzo się cieszę, bardzo mnie to motywuje. Mam nadzieję, że filmy wam się podobają i w ogóle e, jakąś wiedzę czerpiecie z tych filmów, które wam tam nagrywam. Tu jeszcze taka stara wanna jest. Tą wannę też chyba trzeba będzie coś z nią zrobić, bo już jest tutaj niepotrzebna. Także jeszcze jadę, słuchajcie, na targ, zobaczyć jak tam kurki, aczkolwiek nie jestem zwolennikiem kupowania kur na targu, więc będę się zastanawiał jeszcze, co zrobić, może jakaś wylęgarnia, coś takiego. No zastanowię się nad tym. Także dzięki wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.